Oto najwyższe piętro Pałacu Kultury i Nauki, daru narodu radzieckiego dla narodu polskiego. Tutaj kiedyś na dole działała restauracja rosyjska Trojka. Ja w niej jadłem już w czasie agonii komunizmu i pamiętam, że jadłem tam flaczki z drobiu. Ohydna rzecz, ale ludzie starsi mówią, że podawano tam kiedyś fantastyczne dania rosyjskie i właśnie do skarbnicy rosyjskiej kuchni w tym przepięknym anturażu chciałbym sięgnąć. Drodzy Państwo, zupa solanka, zupa rybna solanka. Ta zupa jeszcze czasami spotykana jest w dawnym Królestwie Kongresowym, czasami pod nazwą solianka występuje w kartach, czasami solanka, ale spotkałem się z nią parę razy w restauracjach. Zatem solanka, szybciutko składniki. Zacznijmy od tych, które już są w ruchu, które już się robią. Tutaj na patelni, na maśle, bardzo drobno posiekana cebulka się smaży. W misce mam trzy rodzaje ryb, to jest łosoś, tołpyga i sandacz. Powinien tutaj się znaleźć też jesiotr, ale dzisiaj o jesiotra trudniej niż o prawdziwego komunistę. I następne składniki. Tutaj w miseczce mąka będzie nam służyła do zasmażki. Tutaj obok mocny, porządny przecier pomidorowy. Oliwki, zielone oliwki bez pestek, to nie jest żadna włoska fanaberia. Oliwki są w składzie tej potrawy, a ten przepis ma co najmniej 100 lat. Rosyjski przepis z oliwkami. Tutaj rzecz arcysłowiańska, marynowane grzybki. To mogą być prawdziwki, mogą być też inne grzyby. Najlepiej oczywiście, jeśli jest to domowa marynata, drobno posiekane. Tutaj kapary. Tutaj coś, co najbardziej lubił Czapajew, kiszone ogórki starte. Tutaj jest koperek, drobno posiekany koperek, mam nadzieję, że go widać. Tutaj jest woda spod ogórków, tutaj jest bulion, to jest bulion z kurczaka, mogą Państwo też użyć bulionu rybnego i z tego wszystkiego plus sól, pieprz oraz odrobina mojego talentu i te przepiękne okoliczności wokół mnie powstanie zupa solanka. Do zezłoconej cebuli wrzucam mąkę. Mówiłem, to będzie normalna, klasyczna zasmażka, z tym, że nie zasmażam tego na ciemno. Jasna zasmażka jak do beszamelu. Trzeba dobrze rozprowadzić tutaj mąkę w tłuszczu, tak żeby nie było grudek, trzymając to na ogniu oczywiście cały czas. I za chwilę już zgaszę ogień, bo tyle temu wystarczy i będę wlewał stopniowo do tego wodę spod ogórków. Zasmażka jest rozprowadzona z wodą spod ogórków. Teraz wlewam ją do garnka, w którym się będzie zupa gotowała. O. Wlewam to wszystko. Nie ma grudek, to tylko pływają kawałki zrumienionej cebuli. To się robi tak jak na żurek, zwany w niektórych częściach kraju, nie wiem z jakich przyczyn, białym barszczem. Trzeba bardzo drobno posiekać cebulę i naprawdę leciutko ją zrumienić. Dobrze. Tutaj mam wlany to, co miałem na patelni. Teraz dolewam do tego bulionu.
Dobrze. Wszystko jeszcze mieszam, żeby nie było grudek. Grudki to przekleństwo. I pamiętają Państwo, jak działa beszamel i zasmażki. Dopiero jak to się zagotuje, to zupa zgęstnieje. Do tego wszystkiego dokładam rybę. Tutaj mam jeszcze listki laurowe. Dwa listki laurowe. I wrzucam rybę do środka. Do tego dokładam oliwki, grzybki. Ten jeden jest zostawiony, ten kapelusz pokazowo, bo przecież muszę zobaczyć, czy to nie są trujące grzyby. Nie są. Grzybki marynowane, octowe, kapary. Ta zupa właśnie ma taki lekko pikantny. Zresztą zrobią sobie sami Państwo to będą wiedzieli, jaki ma smak. I teraz to wszystko jeszcze odrobinę soli, niedużo bulion słony, trochę pieprzu. Wszystko stawiam już na gazie. To się może gotować. I za chwileczkę kolejne czynności. Na drugim gazie postawiłem tę samą patelnię, nie trzeba jej nawet myć. I teraz starte ogórki muszę wrzucić na patelnię i przesmażyć je razem z przecierem pomidorowym. Chwileczkę, minutkę, nie dłużej. Mała puszeczka porządnego przecieru pomidorowego i kilka przyjemnych, najlepiej domowych, kiszonych ogórków. To się razem powinno przesmażyć. Ja naprawdę nie wiem, dlaczego to się razem przesmaża, ale przy barszczu ukraińskim robi się identycznie, że też się na patelni osobno przesmaża przecier pomidorowy. To jest jakiś element mistyczny i bez tego to pewnie nie smakowałoby tak, jak powinno. I przesmażony przecier pomidorowy razem z ogórcami dolewamy, a w zasadzie dorzucamy, bo to straciło płynną konsystencję, zrobiła się taka pulpa. Dorzucamy wszystko do zupy. Mieszamy delikatnie, żeby nam się nie rozleciały filety z ryb i po prostu gotujemy razem na niewielkim ogniu pół godziny, 40 minut, więcej temu nie potrzeba. To są rybne filety, ryba jest delikatna i wszystko tylko ma razem przejść swoim nawzajem smakiem. Niewielki ogień i już za chwilę będzie zupa. Zupa jest gotowa. Widać, mam nadzieję, wyraźnie, jak pięknie zgęstniała. Taki słuszny kawał rybki, reszta płynu. O, i oliwki, i kapary, i cebulka, i ogórki. Lekko czerwonawa toń od przysmażonego w sposób magiczny przecieru. To jeszcze nie wszystko, bo na wierzch plasterek cytryny. Ta zupa, jak większość kwaśnych zup, jest polecana zwłaszcza dzień później. Wiedzą Państwo, co mam na myśli, nie mogę powiedzieć. Kawałek cytryny, na wierzch oczywiście koperek, idealnie pasuje do każdej ryby. I tak oto wygląda najprawdziwsza solanka.
Dzisiaj chciałem Państwu pokazać Warszawę, której już nie ma, albo taką, która już za momencik odejdzie w przeszłość i stanie się ostatecznie historią. Ale współczesne oblicze tego miasta wygląda zupełnie inaczej i na zakończenie właśnie ono. Wielkie centra handlowe, w nich dziesiątki tysięcy ludzi i tysiące barów, restauracji, a w nich jedzenie takie samo jak w Nowym Jorku, Mediolanie czy Paryżu w tego typu przedsięwzięciach. Który z tych światów Państwo wolicie, musicie już zdecydować sami. Do widzenia.